A jestem teraz, wyjeżdżam już w zasadzie z miejscowości Trybsz, na, będąc na drodze prowadzącej w kierunku Białki Tatrzańskiej, i wjeżdżam tutaj w taki odcinek, który to odcinek drogi jest przyczyną, dlaczego
Bardzo fajny, bardzo malowniczy skrót do Zakopanego przez Niedzicę, Trybsz i Białkę Tatrzańską jest ograniczony tonażowo do piętnastu ton dopuszczalnej masy całkowitej pojazdu.
Tutaj właśnie jest budowa jakiegoś mostu, więc jedziemy mostem tymczasowym. Ruch, jak widzieliśmy, wahadłowy. Po prawej stronie tam widać, no tutaj na filmie akurat nie widać, ale tam powstaje nowy most. Tutaj jedziemy takim mostem chyba tymczasowym. Dojazd do niego przynajmniej się wydaje, że to jest typowo tymczasowa przeprawa tutaj przez rzekę, bo dojeżdżamy typową, polną drogą. O właśnie, i jesteśmy z powrotem już na tej drodze, że tak to nazwę, właściwej.